Od 1 stycznia 2015 roku obowiązują pewne nowe regulacje w zakresie rozliczania podatku VAT związane z wejściem w życie ustawy o ułatwieniu wykonywania działalności gospodarczej. Na szczególną uwagę zasługuje nowa zasada potwierdzania rejestracji na potrzeby VAT. Do końca ubiegłego roku naczelnik Urzędu Skarbowego był organem rejestrującym podatnika i potwierdzającym jego zarejestrowanie jako podatnika VAT czynnego lub podatnika VAT zwolnionego. Natomiast od 1 stycznia bieżącego roku naczelnik Urzędu Skarbowego dokonuje potwierdzenia zarejestrowania podatnika jako czynnego czy zwolnionego z VAT wyłącznie na jego wniosek. Z dniem 1 stycznia 2015 roku zmieniły się regulacje dotyczące rozliczania VAT od usług telekomunikacyjnych, nadawczych i elektronicznych. Świadczenie tych usług podlega opodatkowaniu podatkiem VAT w miejscu, w którym usługobiorca ma siedzibę. Również od tego dnia weszły w życie przepisy dotyczące małego punktu kompleksowej obsługi, zwanego w skrócie MOS. Umożliwia on podatnikom, którzy świadczą te usługi na rzecz osób nie będących podatnikami w państwach członkowskich, w których nie mają oni siedziby, rozliczanie podatku VAT z tytułu ich świadczenia za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej w tym państwie członkowskim, w którym posiadają numer identyfikacyjny. Dzięki temu podatnicy będą mogli uniknąć rejestracji w każdym unijnym państwie, w którym usługi te podlegać będą opodatkowaniu. Rejestracji w systemie MOS można dokonywać już od 1 października 2014 roku. Istotna zmiana związana jest z zapłatą podatku z tytułu importu towarów. Dotyczy ona szczególnej grupy przedsiębiorców, którzy spełniają wysokie standardy w zakresie wypłacalności finansowej, prowadzenia ewidencji handlowych, bezpieczeństwa towarów, ewidencji i systemów informatycznych. Są to tak zwane upoważnione podmioty gospodarcze. Od 1 stycznia bieżącego roku podmioty te, działające we własnym imieniu i na własną rzecz lub w imieniu i na rzecz których zgłoszenie celne składa przedstawiciel bezpośredni, mają prawo do rozliczania kwoty podatku należnego z tytułu importu towarów w deklaracji podatkowej składanej za okres, w którym powstał obowiązek podatkowy.
Pewne zmiany dotyczą również podmiotów dokonujących zakupu środka transportu z kraju unijnego. Przy zakupie środka transportu przez osobę prywatną lub przedsiębiorcę, w sytuacji gdy sprzedaż opodatkowana była w systemie marży, nabywca musiał złożyć do naczelnika Urzędu Skarbowego wniosek o wydanie zaświadczenia potwierdzającego brak obowiązku zapłaty podatku z tego tytułu. Wniosek taki składany był na druku VAT 24. Z kolei naczelnik Urzędu Skarbowego potwierdzał brak obowiązku zapłaty podatku na zaświadczeniu VAT 25. Od 1 stycznia 2015 roku nabywcy środków transportu z kraju unijnego nie składają już wniosków VAT 24, a organy podatkowe nie wydają zaświadczeń VAT 25. Wszystkie zmiany w zakresie rozliczania podatku VAT opisujemy szczegółowo na łamach poradnika VAT. Warto także pamiętać, że kolejne istotne zmiany do ustawy o VAT mają wejść w życie już od 1 kwietnia 2015 roku.